Tym razem, proszę Państwa, jesteśmy w centrum miasta. Jeden z mieszkańców zaznaczył nam w swojej wiadomości do nas, że chodzimy po mieście, a nie widzimy tego, co się dzieje w centrum. I powiedział, żeby przyjrzeć się okolicom pomnika. No rzeczywiście, proszę Państwa, tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Jak widać, to jest tuż przy mostku. Tak wygląda trawnik. Jak widać, proszę Państwa, zarośnięty cały, zielsko przerasta, zaniedbany. A przypominam Państwu, że wielu mieszkańców ma gości, czy przyjeżdżają do nas goście zagraniczni. I tak to wtedy wygląda w ich oczach. Wszystko jest zarośnięte, jak Państwo widzą. Zielsko jest dawno niekoszone. To, co było pięknie posadzone, co miało stanowić tło i ozdobę, jest w swoim obrazie dla osób obcych. Nie jest urokliwe. Jakiś piękny ptaszek biega pomiędzy krzaczkami. Tyle dobrego w tym wszystkim, że może się w tych chaszczach skryć. Przejdźmy dalej. Tak jak mówiłem, centrum miasta jest zarośnięte, zaniedbane i jest to ewidentna wina władz miasta Goleniowa, którzy po prostu nie zlecają PGK wykonanie czynności pielęgnacyjnych. Proszę bardzo, tak to wygląda nad samą rzeczką. Ja nie chcę zaraz pokażę Państwu dalsze efekty, bo tutaj rzeczywiście mieszkańcy nam zwrócili uwagę na to, żeby się przyjrzeć temu stanowi. Może tego nie widać tak dokładnie. Ja może postaram się zbliżyć, ale rzeczywiście to nie jest widok, który by mógł cieszyć oko. Tutaj jest obraz wandalizmu goleniowskiego. Wyrwany krzak jaśminu. To też jest plaga goleniowska. Niemniej to, proszę bardzo, wysypana płukanka warszawska, która miała zdobić. W tej chwili jest cała zarośnięta i praktycznie nie stanowi ozdoby, tylko jest Brzydkim urozmaiceniem naszego miasta. Proszę Państwa, tutaj proszę bardzo. To już jesteśmy na zapleczu pomnika. I tak to wygląda na zapleczu pomnika. Ja cały czas wracam do tego tematu, kiedy Goleniów był w latach 80. i początku lat 90. Obsadzany pięknymi różami i to stanowiło piękne tło. Tak wyglądają okolice pomnika. Takie są to chaszcze. Kiedyś miasto żyło, kwitło. Teraz mamy jakieś miernej jakości zielsko, które rośnie i o które jeszcze nikt nie dba. Proszę bardzo, tak to wygląda. I tak widzą nas ludzie przyjeżdżający do Goleniowa. Ja wielokrotnie powtarzałem, że wydać pieniądze jest przez nasze pieniądze władzom gminnym jest bardzo łatwo, lecz dbać o to, co się wybudowało, zapomina się o tym. A tutaj jesteśmy przy samym pomniku. Proszę bardzo, tak wygląda sam pomnik. Ja może dam lekkie zbliżenie. Brudny, strasznie brudny pomnik, łącznie z sokołem, niemyty, zaniedbany. Proszę bardzo. Aż prosi się o to, żeby wziąć po prostu kerchera i umyć. Proszę bardzo, a tak wyglądają jeszcze schody. Proszę bardzo, może jeszcze bardziej w zbliżeniu pokażę pomnik. Tak jak mówiłem, ja od dłuższego czasu już na Goleniów net, my na Goleniów net informujemy o tym, że stan pomnika jest taki, a nie inny. Powtarzam jeszcze raz to samo, że uważam, że pan burmistrz dlatego nie organizuje świąt narodowych pod naszym pomnikiem, bo po prostu wstyd. Łatwiej nie robić świąt narodowych pod pomnikiem, niż po prostu go wyczyścić. Ale to jeszcze nie wszystko. Proszę bardzo, tak wyglądają płytki. Tak samo brud i przerośnięte. Jeszcze w zeszłym roku tutaj było zbita jedna szyba, no na całe szczęście już została wymieniona. Ale na plantach jest więcej takich pobitych reflektorów. Nie tych długich, są podświetlające przy murach, które są pobite i których nikt po prostu nie wymienia. Ja teraz przejdę dalej. Na chwileczkę jednym z niewielu pomników w Goleniowie. Proszę zobaczyć, jak on wygląda. Brud potworny. To jest wizytówka właśnie miasta Goleniów. Tego pięknego miasta, którego już tak się władze goleniowskie szczycą.
Powtarzam wielokrotnie, a tak wyglądają schody, które całe są zarośnięte w zielsku. Wielokrotnie powtarzam, że dbałość o miasto to jest nasz wizerunek. Jak wygląda miasto, tak nas widzą na zewnątrz. Może przejdźmy jeszcze dalej. Proszę bardzo. Tak wygląda trawnik. Jak widać, zarośnięty cały. Oczywiście koszy brak. Cały czas zarzuca się nam, że my nie potrafimy, mieszkańcy, dbać o czystość. Owszem, proszę Państwa, są wyjątki typu wandale, typu nieumyślne rzucanie, bezmyślne rzucanie śmieci. Ale proszę Państwa, no nie mówmy tutaj tak źle o mieszkańcach. Znaczna część tego, że śmieci lądują zamiast w koszu na ulicy, to jest wina władz po prostu miasta. Władz miasta, które po prostu nie zapewniają odpowiedniej ilości koszy. Jak widać, płytki przy strumyku goleniowskim. Strumyk sobie bardzo ładnie płynie, a tutaj wszystko zarośnięte. Pozostawia też do życzenia dużo prywatna część. Tutaj widzimy część sklepu Intermarché. Też te trawniki są zaniedbane, zarośnięte. Trawsko ogromne, zielsko ogromne. Nie dba też nikt. No i tak to wygląda przy chodniczku. Proszę Państwa, no jesteśmy także przy placu zabaw dla dzieci. No piękny plac zabaw został wybudowany nam kiedyś. Tartan, który został położony od dłuższego czasu, domaga się czyszczenia. Tak wygląda plac zabaw. Nie wiem, czy to widać. Postaram się zbliżyć. Tak wygląda ładny, kolorowy tartan. Ja, szczerze powiedziawszy, nigdy nie widziałem tutaj, żeby on był czyszczony od momentu jego położenia. I na tym się bawią dzieci.
Proszę bardzo. A tutaj, proszę Państwa, aż mech przerasta pod słupkami. Czyli widać po tym, jak to było, jak to jest czyszczone. Kolorów praktycznie już nie ma. Przerasta mech. Przerasta zielska. O, proszę bardzo. Ja już nic nie będę mówił. Niech Państwo obserwują otoczenie. Przepraszam za ten ruch, ale niestety kamery nie mam z mocowaniem statycznym. Więc filmuję po prostu z ręki. Proszę bardzo. Widać, jak zielsko przerasta rabaty. I przejdźmy jeszcze raz nad brzeg samej rzeczki. No i jak widać, piękne, ładne chwasty do samego pasa. O proszę. Ja jeszcze Państwu chciałbym jedną rzecz pokazać. Przejdziemy to do wodospadu może. Także zmierzamy w kierunku wodospadu. Jak widać, jesteśmy nad rzeczką. Tak, przejdźmy w kierunku nowej części pasażu. Kolejny mosteczek. O, wreszcie kolejny kosz. Ale słychać częstych mieszkańców naszego miasta ostatnio.
Tak wyglądają te piękne rabaty, które zostały zrobione. No i dochodzimy ponownie do rzeczki. Proszę bardzo. No już tak słysząc te osoby ze wschodu, to być może taka sytuacja byłaby dopuszczalna, nikt by się tym nie przejmował na wschodzie. Ja widziałem tam u nich dużo lepsze, gorsze stany miast, nie takie jak u nas, no ale niestety my aspirujemy do zachodu. I jeżeli mamy aspirować do zachodu, to nie tylko powinniśmy aspirować. A proszę bardzo, o to jest to, co chciałem Państwu pokazać, czyli ta sterta śmieci, która tu się zawsze zatrzymuje i która niestety wpada do Iny. Tutaj kiedyś, proszę Państwa, nie wiem czy pamiętacie, starsi mieszkańcy będą miasta pamiętali, tu była krata, na której się zatrzymywało wszelkie śmieci, wszelkie zielsko i nie wpływało to do Iny. Ktoś usunął tą kratę i teraz wszystkie śmieci, które wylądują w rzeczce, które bezmyślnie zostają rzucane, tutaj widać butelki, słoiki, rzucane do rzeczki, lądują po prostu w Inie. I jak Państwo widzą, znowu koszy brak. Tak? Proszę bardzo zobaczyć, jak tam po drugiej stronie przy blokach to wygląda. Moment, ostrość gubi mi, nie gubi mi kamera, nie mogę. Może. O, proszę bardzo, tak to wygląda zielsko. Potężnie wysokie zielsko przy blokach. O, proszę bardzo. Proszę bardzo, tak to jest zarośnięte wszystko. Ale jeszcze zejdźmy tutaj na chwilę do samej rzeczki. I tak wygląda sama rzeczka. Wodospadzik nasz piękny goleniowski lejący się gdzieś tam po bokach, a w dole sterta śmieci w tym śmieci. Kiedyś jeszcze tutaj było o wiele gorzej, bo tu po prostu były potworny był smród. Teraz już tego tak smrodu nie ma, ale wystarczyłoby, proszę Państwa, odciąć trochę tych gałęzi, przyciąć te trochę gałęzie, posprzątać i niewątpliwy urok tego wodospadu mógłby być pokazany.
Teraz nic nie widać. Jesteśmy przy blokach na ulicy Kościuszki. To są te chwasty. <clears throat> Nikt ze spółdzielni mieszkaniowej po prostu o to nie dba. Wystarczyłoby uruchomić kosiarkę. Po prostu to wykosić. <clears throat> W tle widać rozkopiane miasto. Kładzone są jakieś rury. Aż dziw, że nie zrobiono tego w momencie, kiedy było całe miasto rozkopane, kiedy robiono remont ulicy Konstytucji. No ale to ja już wielokrotnie Państwu mówiłem, że moim zdaniem ani władze miasta, ani pan burmistrz nie mają w sobie dozy perspektywicznego myślenia. Ja nie mówię tutaj o roku, o dwóch, o pięciu. Ja mówię czasami o 50 latach, czy nawet więcej. O takim perspektywicznym myśleniu, jaką stosowali na przykład Niemcy w przypadku projektowania Goleniowa. Zaprojektowane ulice, zaprojektowane mosty w latach 20. dopiero swojej realizacji doczekały u nas za czasów komuny. Lub całkiem niedawno. Proszę bardzo, śmieci, jakieś butelki potłuczone, albo znowu coś takiego na chodniku. Proszę. Swoją drogą, jak została wykonana podsypka pod tym podbródkiem, skoro takie chwasty przerastają przez podbruk. No i przejdźmy dalej. Kolejny blok. I ja przypominam, że cały czas jesteśmy w centrum miasta. To nie jest bezludzie. To nie jest część, powiedzmy, odległa od centrum. To jest samo centrum miasta. Tam samo centrum miasta. I tak to wygląda w centrum miasta. Szkoda, że nie wiem, czy Państwo widzą widzieć, jak wysokie są te chwasty.
Pewnie ja pokazuję różne tereny różnych właścicieli. Myślę, że to jest teren spółdzielni mieszkaniowej. To praktycznie miasto za jego sprzątanie nie ponosi odpowiedzialności, ale niemniej to miasto jest od tego, żeby zadbać o ten teren. Czyli przypomnieć mieszkańcom spółdzielni o tym, że trzeba to po prostu co jakiś czas kosić. No i to są te wykopki, o których Państwu mówiłem. I te rury, czyli to, co Państwu mówiłem, że zamiast to zrobić od razu przy remoncie ulic, no na całe szczęście nie rozkopuje się samej ulicy, ale jednak można było to wtedy zrobić. Rozkopane są całe. Proszę bardzo, takie jest zielsko. Proszę Państwa, naprawdę to zielsko ma około 30-40 cm wysokości. Dziękujemy za Państwa sygnał. Ten materiał został nagrany po sygnale naszego czytelnika. Czekamy na kolejne sygnały. Mówią mieszkańcy nam, że dobrze pokazywać takie rzeczy, żeby uświadomić władzom miejskim, że po prostu należy dbać o nasze miasto. Tego oczekują mieszkańcy, tego spodziewają się turyści, którzy przyjeżdżają do naszego miasta, szczególnie teraz w okresie letnim. Proszę bardzo. Tak to wygląda przy znakach. Oszczędności na każdym kroku. Owszem, może tak, ale Goleniów nie jest biednym miastem, więc dbałość, wymagana dbałość przez mieszkańców w stosunku do władz miasta jest zrozumiała. Nie wiem, czy to będzie dalej widać, ale tak samo te rabaty są w samym centrum miasta zarośnięte. I proszę bardzo, to jest ulica Konstytucji 3 Maja, czy jak widać, na tak potwornie dużym odcinku, czyli od początku ulicy placu Witolda Pileckiego do samego końca, aż widać, aż do banku, jest tylko po jednej i drugiej stronie jest tylko po jednym koszu. To powoduje to, że po prostu ludzie, którzy nie są czystościochami, nie dbają o czystość, nie szukają kosza, tylko wyrzucają śmieci gdzie popadnie. Ja za chwileczkę przy sklepie Lewiatan, czyli dawniejszym Smakoszu, pokażę, jak wygląda czystość.
A skoro już jesteśmy tutaj przy proszę Państwa, pomniku, tak wygląda bezwzględna walka pana burmistrza, którą zapowiedział na swojej stronie facebookowej z zaśmiecaniem miasta przez bzdurne reklamy. Przez 2 lata temu to zapowiedział walkę, do tej pory nie zrobił kompletnie nic. A jeszcze gorsze jest to, że pojawiły się wielkie, ogromniste reklamy na blokach na Kościuszki. Bardzo proszę, sklep okolice w sklepie Lewiatan. To nie jest to, że te niedopałki, śmieci są winą tych, którzy odwiedzają ten sklep. Nie, nieprawda. Po prostu tutaj zatrzymują się wszelkie śmieci, które są gonione przez wiatr i zatrzymują się na tych schodach. Zatrzymują się po prostu na tych schodach. Dziękuję bardzo. Czekamy na kolejne sygnały od Państwa na temat tego, co warto pokazać, co warto wskazać, co jest złego, co wymaga poprawy i na co należy zwrócić władzom miejskim uwagę. Dziękuję bardzo. Zapraszamy na goleniów.net.pl i na nasz kanał YouTube goleniów.net.pl.